Siema, siema, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale BestMine. Na samym początku musicie koniecznie zostawić łapkę pod tym filmem, większa aktywność dzięki temu będzie i swój nick, na którym, z którym y, będziecie grać po prostu u nas na Skyblocku i przy okazji bierzecie udział tym właśnie w konkursie, a wyniki, tak jak zawsze, pojawią się na Discordzie. Jak już ten film oglądacie, na sto procent ruszyła rekrutacja, wymagania i wszelkie zasady rekrutacji macie właśnie tutaj na tym kanale rekrutacja i w tym miejscu złóż podanie możecie sobie otworzyć formularz y, i uzupełnić, odpowiadając po prostu na pytania. Kolejny etap rekrutacji to jest rozmowa głosowa na Discordzie, więc yy, zachęcam Was do wzięcia udziału. Drugi etap odbędzie się już w ten weekend, więc bardzo szybciutko. I jeszcze ostatnia rzecz, jeżeli nie słuchaliście poprzedniego odcinka i nie czytaliście ogłoszenia na Discordzie odnośnie tutaj rang na zawsze, macie ostatnią szansę w promocyjnej cenie zakupić właśnie dwie rangi na zawsze, albo rangę, którą kiedyś był sponsor, albo rangę, którą kiedyś był Skyboss, to są unikalne rangi, ale przeczytajcie sobie Discorda, już kilka osób tutaj zakupiło, więc superancko. To jest taka ostatnia szansa do startu serwera. No dobra, a teraz już przechodzimy do samych rzeczy, które chciałabym Wam powiedzieć tutaj o serwerze. To będą bardzo istotne rzeczy odnośnie regulaminu, tego jak będzie wyglądać rozgrywka, odnośnie taryfikatora, odnośnie innych też rzeczy, które tutaj zostały dodane, więc myślę, że początkowo możemy zaprezentować tutaj dla Was ukośnik level. Są to nagrody za czas, możliwość między innymi zdobycia tokenów, kluczy za po prostu granie na serwerze. To są takie nagrody, nie będzie żadnego sklepu za czas. To jest wasza, wasza nagroda za to, że po prostu na tym serwerze spędzacie czas. Nagrody zostały rozpisane aż do pięciuset sześćdziesięciu godzin, więc myślę, że naprawdę bardzo dużo tych nagród można zdobyć. A oprócz tego jeszcze daily, dodatkowa szansa na zdobywanie nagród, czyli jeżeli codziennie logujecie się na serwer i wchodzicie na serwer, to możecie tutaj zdobyć też mnóstwo tokenów, mnóstwo kluczy, mnóstwo pieniędzy, mnóstwo innych rzeczy i rozpisane to zostało aż, słuchajcie, do sześćdziesiątego trzeciego dnia, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Nie kończy się to na trzydziestym dniu, tak, na, tak jak na większości serwerów, więc macie tych nagród naprawdę mnóstwo do zdobycia. Teraz przechodząc do kolejnej części bardzo istotnej, to są wszelkiego rodzaju zmiany w regulaminie i tak dalej. Cały regulamin dostaniecie, myślę, że jutro na Discordzie napisany co i jak, ale ja wam trochę pomogę i troszeczkę rzeczy wspomnę, które na pewno się zmienią, a do których się przyzwyczailiście po prostu wcześniej, ale zanim to chcę wam pokazać, że będzie na tej edycji około trzydziestu topek do rywalizacji. Powie- powiedzcie, czy to jest mało, to jest po prostu przepotężna ilość. Na początku zaczniemy od topek dwa, więc macie takie generalnie dwa, dwie komendy. Ukośnik topki, no dobra, zaczniemy od topek, topek. Tutaj macie też podpowiedź, że możecie wpisać sobie topki dwa, pozostałe tak jakby topki tam się właśnie znajdują. Tutaj będziecie mieć dwadzieścia jeden topek plus jedną super topkę, która ruszy wraz ze startem edycji. I to polega na tym, że macie określony czas i po kolei każdy otrzymuje jakąś tam nagrodę w momencie, kiedy zajmie te miejsca w określonym czasie, tak jakby, no wiecie, od startu po prostu, no nieważne. Tutaj mamy dwadzieścia jeden innych topek, tu jeszcze zostaną dodane, ale w tym momencie jeszcze tego nie ma. I warto tutaj wspomnieć o tym, że te wszystkie topki na tej edycji mają system anty-A F K, czyli nie ma możliwości żadnego nabijania topek, jeżeli jesteście A F K i nie, przepisze, nie przepiszecie kodu na przykład, który wam się wyświetli, to dalsze zbieranie marchewek, ścinanie dyń czy czegokolwiek po prostu nie zostaje naliczone. Chcemy tutaj postawić na tej edycji na coś innego niż jest wszędzie zawsze na skyblockach, czyli po prostu nie na A F K, tylko na to, ile faktycznie czasu spędzacie. Myślę, że o wiele ciekawsze jest faktycznie robienie czegoś, niż po prostu zostawienie, odejście od komputera i siema. No i tutaj przechodząc dalej, tutaj są topki, które nie, nie mają systemu anty-A F K. Tutaj macie przejście do pozostałych topek, czyli po prostu do tego pod ukośnik topki, też żeby troszeczkę bardziej gracze wiedzieli co jak do czego. Mamy topkę bogaczy, czyli po prostu topkę baltopa, mamy topkę tokenów, mamy topkę kopaczy, czyli po prostu wykopanego dropu ze, z kamienia, mamy topkę online, topkę wysp, więc tutaj wiadomo systemów anty-A F K nie ma i dodatkowo jeszcze nowe topki, ale o tym nagram jutro odcinek, więc czekajcie na to. Top osób boostujących serwer. Tutaj będzie topka osób, które boostują naszego Discorda, ale o tym będzie odcinek jutro. No i topka oczywiście Skycoinsów, czyli to, co pokazywałam też dwa odcinki wcześniej. Tutaj będzie się znajdować topka tego, co mamy pod ukośnik Skycoins top, nie? Więc to takie, takie tak na logikę. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o topki. Myślę, że będziemy też ogólnie nagradzać w trakcie edycji, nie tylko na zakończeniu edycji. Chcemy, żeby tak jakby ciągle coś się działo i żeby ciągle było o co rywalizować, więc taki jest nasz wstępny plan, ale myślę, że serio, to będzie totalny top. Jeżeli chodzi o automatyczne eventy, tutaj też jeszcze wspomnę kilka rzeczy, to też pokażę w kolejnych odcinkach parę rzeczy, które będą nowe totalnie, jeżeli chodzi o eventy, ale nie chcę na razie tego zdradzać, bo nie chcę całego systemu pokazywać. Jeżeli chodzi o global eventy, które zostały gdzieś tam wprowadzone na OneBlocku pod koniec albo w trakcie edycji, to dużo osób nie wie, ale polegają na współpracy całego serwera, czyli w momencie, kiedy na przykład wykopiecie dziesięć tysięcy kobla, które jest wymagane podczas trwania takiego eventu i macie na to piętnaście minut, to cały serwer i wszystkie osoby, które biorą w tym udział, dostają na przykład klucze. To jest po prostu takie zastąpienie naszej tam jakiejś roboty, którą no, normalnie byśmy musieli robić i musieli wam te klucze rozdawać, a przy okazji macie super fun, że musicie zdążyć, emocje i tak dalej. I takie global eventy będą się odpalać codziennie o godzinie dwudziestej. Nie dwa razy dziennie, tylko codziennie o godzinie dwudziestej. I oprócz tego myślę, że raz albo dwa razy, dwa razy w tygodniu będzie się odpalać automatyczny event O X. Nie będzie to raz na ruski rok, tylko po prostu tak już y, regularnie. Jeżeli chodzi o gladiatorów, to ich tutaj na Skyblocku nie będzie, bo też tak jak mówiłam, generalnie te serwery to jest totalnie, totalnie co innego, tak? Tam wygląda rozgrywka na OneBlocku totalnie inaczej. Tutaj wszystko jest inne, nie? Ja chciałam te serwery trochę rozróżnić, poza tym, że się respi na wyspie albo na jednym klocku, no wiecie, o co chodzi. Teraz kilka zmian, które hmm, jednym osobom mogą się spodobać, innym osobom niekoniecznie, ale tak jak mówię, nowa edycja, nowe zasady i nowe pomysły, troszeczkę inaczej można, myślę, że zawsze zrobić i podejść do pewnych rzeczy.
Więc uwaga, ogólnie zakazuję tutaj, w sensie wprowadzamy w regulaminie zakaz totalnie awczenia na wszelkiego rodzaju farmach, na wszelkiego rodzaju jakieś, nie wiem, zbieraniu dyń i tak dalej. Jedyna możliwość i jedyny tiny task makro, które jest dozwolone, to jest do kopania na swojej wyspie, podkreślam, na swojej wyspie kopanie kobla, czyli to, co macie pod ukośnik drop, możecie kopać na awku właśnie na swojej wyspie. Wszystkie inne możliwości yy, awczenia są w tym momencie zakazane. Wszystkie dosłownie. I razem z tym pokażę wam coś w kolejnym odcinku. Osoby, które gdzieś tam nie chcą kopać kobla, będą mogły sobie awczyć w specjalnych strefach, w których będą dostawać klucze, będą dostawać na przykład jakieś nagrody, a rangi premium w swojej strefie mają taką lepszą strefę A F K, można powiedzieć. I to są jedyne sytuacje, w których można awczyć właśnie poza wyspą. Ym, generalnie też, najprawdopodobniej, nie jest to jeszcze w stu procentach pewne, ale tak na dziewięćdziesiąt pięć procent będzie też zakaz właśnie zabijania mobów na awku i również łowienia. Dlaczego tak? To myślę, że jeszcze powiem wraz z postem i z kolejnymi odcinkami, jeżeli chodzi o te zabijanie i dlaczego akurat tylko kopanie jest dostępne na awku, bo wy nie wiecie tutaj o kilku systemach jeszcze, ale myślę, że to będzie fajne rozwiązanie i zobaczycie, dlaczego po prostu tak jest. Oczywiście jakieś omijanie punktów regulaminu czy czegokolwiek, no to chyba nie muszę mówić, że jest zabronione i jeżeli jakoś będziecie omijać na przykład pod ukośnik topki, przykładowo te antyawki, to pamiętajcie, że jeżeli ktoś z administracji na przykład zauważy, że zbieracie dynię na jakimś dużym obszarze i przykładowo ym, ktoś zbiera te dynie, no to chyba jeżeli nie jest A F K, musi być przy komputerze, więc w każdym możliwym momencie możecie zostać poproszeni o wejście na Discorda przykładowo, żeby sprawdzić, czy jesteście A F K, czy też nie. I jeszcze w sumie, jeżeli chodzi o zmiany w regulaminie, to chcę tutaj powiedzieć o jednym ważnym, istotnym punkcie. Myślę, że jeszcze kilka tych punktów na pewno się tutaj dopiszę. Yy, będziemy się jeszcze między administracją zastanawiać i tak dalej, ale najważniejszy punkt to jest taka ogólnie, yy, ogólnie przyjęta teraz yy, taka toksyczność w cudzysłowiu, takie robienie ciągłego syfu na czacie, mam tu na myśli yy, powodowanie, że na przykład jacyś gracze czują się niekomfortowo, że tak jakby teoretycznie nie wyśmiewacie się z kogoś, ale się wyśmiewacie tym, co piszecie, taka prowokacja i administracji, i graczy, i ciągle pytanie o to samo, i powielanie jakiegoś tematu, który został już wytłumaczony. No mnóstwo takich przykładów, po prostu taka ogólnie przyjęta jakaś negatywność, takie, no nie wiem, sianie jakiegoś zamętu i tego wszystkiego. To jest taki osobny punkt w regulaminie, który jest po prostu y, karany według tego, jak administracja dany, dany, po prostu dany, mm, daną sytuację sobie rozpatrzy, więc miejcie to po prostu na uwadze i to jest taki punkt poza... Oha, akurat mnie wyrzuciło. Internet mi chyba właśnie <laughs> włączyło. Poza całym regulaminem. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Siema!